Kochani, jestem znowu ja, czyli Kingx, i dzisiaj będziemy sobie nagrywać z Plackiem takie jakby taki moje top model, tylko że z lookbooków, w sensie wiecie, że się ubierasz w rzeczy, które sobie stworzyłeś wcześniej, czyli jakby z rzeczy z lookbooków, looki z lookbooków i tam i ja je oceniać będę, a później Placek będzie mi oceniać, więc oki, to jest według mnie, teraz tak ci szczerze powiem, że pierwsze, co mi przychodzi, to 7,5 na 10, serio. No tak to wygląda mniej więcej. Serce. Jest bardzo fajny nawet. Zostawcie subika i łapkę w górę. I mniej więcej... Wow, jestem kreatywna, nareszcie coś wymyśliłam sama. Mniej więcej top model z lookbooków. Ciekawe. <laughs> Oki, back look, idę się ubrać. Oki. Wow, ale ciekawy, kolorowy. Uuu. Ale fajne. Fajny, serio. Daję temu lookowi... Czy ty się nagrywasz? Okej, nagrywasz się. Daję temu lookowi 10 na 10, ponieważ bardzo mi są ładne kolorki i w ogóle 10 na 10. Serduszko. Dokładnie. Kto do mnie pisze, ale teraz tego nie odbiorę. Przepraszam. Chociaż zazwyczaj odpisuję tak szybko, no ale cóż, dzisiaj niestety nie mogę. Dobrze. Next. Serce. Trzeci dokładnie. Mhm. <laughs> Idę się ubrać. Oki. To ja w międzyczasie odbiorę te wiadomości chwilkę. Patrzcie, teraz wam udowodnię, że rzeczywiście wchodzę na innych i innym daję prezenty, nawet jeżeli nie nagrywam. Widzicie? <laughs> No dokładnie, taka jedna dziewczyna przyszła i no, dokładnie. Chwilkę napiszę jej tylko, czy bym mogła generalnie udostępnić jej ogólnie wizerunek w internecie, czy coś takiego, w sensie wizerunek, że nazwę i tak dalej. Chwilę. Jessie chyba umarła. Żyjesz? Halo? Ona chyba nie żyje. Wiecie, co się jej się stało? Jessie, żyjesz? Taki, o, halo. O, a dobra, sorry, to ja. Ok. To Luczek, o, taki ładny, no. <laughs> O nie!
Bo generalnie nie wiecie, ale ja generalnie nagrywałam ostatni odcinek z <laughs> tą, jak ona się nazywał? Milana i Aloasa. I Milana mówiła do Aloasy, że ona strasznie kopiuje jej look i teraz Jessie też <laughs> ubrała się centralnie tak samo jak ona wtedy. XD. <laughs> To za zbieg okoliczności. Dobra. <laughs> To było piękne. Ale dobra. Spoko, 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 spoko. <laughs> Nie no, ten look mi się zawsze bardzo podoba. Mega ładny. Jedyne, co bym zmieniła, to chyba... A nie. Nie no, w sumie wszystko pasuje, nawet oczka. Nie, jest git, serio. Teraz następny. Który to już? Czwarty? Czwarty. Czwarty look. Dokładnie. Jessie pokazała następny swój looczek. I wygląda on mniej więcej tak. To jest look nawet fajny, naprawdę, nawet fajny. Lubię tą bluzę bardzo, serio. Nawet fajny, dałabym temu lookowi, bo tylko troszkę mi się tutaj nie zgadują te oczka do tej bluzki i spodenek. Ale i tak jest nice. 8 na 10. <laughs> To było zabawne. 8 na 10, bo serce, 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 ponieważ serio są ładne, mi się naprawdę podobają. Który już będzie? O, jest czwarty, piąty, serce. <laughs> Wszędzie sobie są serca zaraz. <laughs> XD. Teraz jest taki o, piątka, taki o. O, ale ognisty, serio, wow, ale magicznie, nie no, zmienię, ale ognisto, o tak. <laughs> Mogłabym temu lookowi dać. <clears throat> Według mnie ta blada troszkę skóra, ale nie będę oceniać tak pochopnie, bo naprawdę robisz cudowne looki, serio. W ogóle wszyscy moi koledzy, przyjaciółki robią mega fajne, serio, robią tak zarąbiste looki i one mi się tak bardzo podobają, ja nie wiem czemu. Serio. Ja nie potrafię robić takich looków, przynajmniej na kamerze. A patrzcie, co zrobiłam tak poza kamerami. Od razu jak skończyłam nagrywać, to zrobiłam coś takiego. Więc to jest, no. Ale tak ogólnie to daję temu lookowi... No, 9 na 10 jest nice, serio. 9 na 10. Następny luczek. Szóstka.
I ostatni. Ostatni, czyli szóstka. Oj, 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 ale różowo, oj, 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 ale różowo, oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ale ładny, serio, taki, taki, taki. I jeszcze ta ośmiorniczka u góry, no słodko, serio. I te różowe oczka, też soczewki. Ja chcę taką bluzę! Gdzie ty znalazłeś, kobieto, taką bluzę? Boże święty, cudo! Cudo święte. Halo, halo. Ja chcę takie... Nie, no nie mogę takiej bluzy. Ale taka ładna jest, no. <laughs> Dobra. Ten look jest 3 miliony na 10 na 10. Zostaw to. Halo. 1, 0, 0, 0 na 10. A tak realnie jest mega. Serio? Mega. Serce. <laughs> Serio, bardzo mi się podoba ten look. Mhm. 10 na 10. Jessie, żyjesz? Jessie, żyjesz? Jessie. Halo. Jessie. Nie no, Jessie, halo. Jessie, żyjesz? Halo. No nie ma jej, no. Paździerzu. Jessie żyje. Jak ci się podobały ocenki? Ocenki. I powiedz, który powiedz, który look z twoich. Później z moich. Inaczej później ja powiem, nie? Generalnie. Jest mega serce. O, jak jest mega, jest super. Znaczy, jak mega, mega ocenki. Bo ogólnie mamy 6 minut odcinka, a jakoś muszę to ciągnąć do tych 10. Ten. No, według mnie też. Co mam na sobie? No, fajny. Mega. Mega. No to zostawcie suba, kochani, z dzwoneczkiem, najlepiej łapeczkę. Wpadajcie oczywiście do Placka. Ale my teraz możemy mieć czas na pożegnanie, więc kochani, zostawcie mi suba, łapkę w górę, właśnie jak już mówiłam, komentarz możecie też, co mam jeszcze wam powiedzieć. Dziękuję za oglądanie i właśnie idziemy teraz z Plackiem nagrywać tą część, gdzie ona ocenia moje looki, więc będzie ciekawie, naprawdę będzie ciekawie. <laughs> Trzymajcie się i cześć!